Witajcie kochani, a przed nami kolejny odcinek i kolejna karta z Wielkich Arkan. Tym razem sprawiedliwość. Ale. Zanim zaczniemy, jestem tragiczny i fatalny w kończeniu filmów na zasadzie zostaw komentarz, zostaw subskrypcję i lajka. Więc powiem to na początku, jeżeli jeszcze tego nie robicie, zasubskrybujcie ten kanał, komentujcie i lajkujcie, bardzo mi to pomaga, no i też motywuje. A teraz co? Lecimy do odcinka. Dzisiaj wszystko, co zepchnęłaś i zepchnąłeś w cień, wróciło. I wiecie co? I czeka w twoim spojrzeniu i w twoim ciele. W tym, co już wiesz, choć no jeszcze się nie przyznajemy tutaj do tego. Ale mimo wszystko, wszystko gdzieś tutaj nagle zaczyna nam po prostu do siebie pasować. Tak jakby właśnie cały świat, no i my w tym świecie, jakby wszystko przestało być już tylko taką mgłą. Wyobraźcie sobie, że siedzimy naprzeciwko kogoś. I w tym siedzeniu naprzeciwko siebie nie ma żadnej potrzeby w tym, żebyśmy my się nawzajem lubili. Nie ma też tutaj żadnej potrzeby, żebyśmy my się nawzajem w jakikolwiek sposób oceniali. Ta postać, naprzeciwko której siedzisz, nie powie tobie, że się mylisz. Ale nie powie też tobie, że masz rację. Ta postać naprzeciwko ciebie tylko patrzy. No i to spojrzenie wystarczy. Wystarczy, żeby wszystko w tobie nagle zaczęło się ważyć. To nie jest spojrzenie miłości. To nie jest też spojrzenie z pogardy. To jest takie spojrzenie bez filtra. Bez filtra mówiące tylko, no tu jesteś. Tak właśnie jest. I co? Ale ja wejdę wam trochę w tą wizualizację. Wyobraźcie sobie, że widzicie postać siedzącą na tronie. Plecy ma proste, dłonie nie drżą, w jednej ręce trzyma wagę. Wagę, która nie podlega żadnym tak naprawdę emocjom. A w drugiej trzyma miecz. No i ten miecz ma przecinać. Przecinać to wszystko, co już jest tak naprawdę zbędne. Nie ma tutaj miejsca na wymówki. Nie ma tutaj miejsca na tłumaczenia. Nie ma tutaj w ogóle miejsca na to, żeby coś teraz zacząć udawać. Za tą postacią jest purpurowa kotara. Ta kotara symbolizuje nam to, co jest jeszcze tak naprawdę zasłonięte, ale jest już gotowe na to, żeby zostać odsłoniętym. No a za tą kotarą co znajdziemy? Znajdziemy błękit nieba. Przestrzeń, ale taką przestrzeń dla prawdy. Po prostu prawdy, która nie potrzebuje osądu, nieważne jak ona brzmi. Bo prawda ta nie potrzebuje niczego, oceny, tego czy coś jest fajne, czy nie. Ta prawda potrzebuje jedynie świadomości. Bo karta sprawiedliwości, w ogóle sama energia sprawiedliwości nie jest ani kobieca, ani męska. Nie ma płci, ma obecność. Jej nie interesuje twoja przeszłość. Jej też nie interesuje za bardzo tak naprawdę twoja przyszłość. Interesuje ją tylko tu i teraz. I to, czy na tym etapie ty wiesz, kim jesteś. Ta karta nie mówi o tym, co jest dobre, ani nie mówi o tym, co jest złe, co może być mylące, w końcu to jest sprawiedliwość. Chociaż Chyba to też zależy od tego, kto jak postrzega ideę sprawiedliwości i myślę, że ideę dobra i zła. Ale dzisiaj nie o tym. Ta karta mówi do nas: zobacz teraz skutki, zobacz ślady. Zobacz, czy tak naprawdę potrafisz wziąć odpowiedzialność bez winy i bez dumy. Dzień dobry, Nala. Nala ostatnio chyba lubi być na odcinkach. Teraz przyniosła zabawkę. Wrócę, jak się skończy bawić. Hej! Sprawiedliwość to jest taki punkt w tarocie na drodze wielkich arkan, w której świadomość staje się naszym wyborem. Nie duchową ideą, nie jakąś emocjonalną reakcją, nie jakimś społecznym przekonaniem, ale czymś takim naprawdę konkretnym, czymś, co tak naprawdę wybierasz w każdej chwili. I tak, karta sprawiedliwości nie mówi: jesteś dobry, jesteś zły. Karta sprawiedliwości mówi: bądź spójny, zrównoważ to, co się przechyliło. Zobacz, czy twój miecz jest czysty i czy twoja waga przypadkiem nie kłamie. Bo w tej karcie nie ma miejsca na fałsz, nie ma też przemocy, jest tylko dokładność. Jakby całe twoje dotychczasowe życie zebrało się w taki jeden precyzyjny gest. Musiałem trochę przesunąć kadr, bo wszystko mi się tutaj posypało. No ale idźmy dalej. Jak ta karta działa w nas? Co w nas dotyka? Co w nas wywołuje? I z czym tak naprawdę zmusza nas do konfrontacji? Ja bym osobiście powiedział, że sprawiedliwość nie jest emocją. Sprawiedliwość jest takim wewnętrznym ciśnieniem. To jest ten moment, w którym ty już nie możesz patrzeć w inną stronę. I to nie dlatego, że ktoś cię zmusza, tylko dlatego, że ty już po prostu dłużej nie chcesz. Ty chcesz czuć tą sprawiedliwość, to ciśnienie. To jest właśnie archetyp wewnętrznej uczciwości. Tej, która pojawia się, gdy, nie wiem, na przykład wszystkie historie opowiedziane na twój temat zaczynają się rozpadać. Bo właśnie ta karta psychologicznie o tym mówi. Ona mówi, nie jesteś zły, ani nie jesteś dobry, jesteś po prostu odpowiedzialny. Karta sprawiedliwości przychodzi i ona zrzuca ci z ramion cudze narracje. Ona nie mówi o tym, jak ty masz się czuć. Nie rozgrzesza, nie karze cię w żaden sposób. Jedynie po prostu zadaje ci pytanie. Czy widzisz skutki swoich decyzji? Czy potrafisz za nie stanąć, nie karcąc się, ale też nie uciekając od nich? Ale to nie jest taka introspekcja w stylu pustelnika, jak mieliśmy. I to też nie jest emocjonalna integracja jak w karcie siły. To jest takie przebudzenie do faktu. Tutaj nie ma łez, ale teoretycznie możesz tutaj poczuć jakiś ból, bo nagle widzisz rzeczy, których wcześniej nie widziałeś. To jest ten moment, w którym coś w tobie mówi: hola, hola, zatrzymajmy się, no bo to, co się dzieje, nie jest do końca w sumie zgodne ze mną. To jest ta część psychiki, która nie daje tobie spokoju, kiedy zaczynasz kompromisować swoje potrzeby. Wiecie, to jest ten głos, który nie krzyczy, ale też nie znika do momentu, dopóki nie będzie zrobione to, co zrobione miało być. Więc w takiej strukturze psychicznej można by rzec, że sprawiedliwość pełni rolę takiego sumienia. Ale to nie jest takie sumienie, wiecie, moralizujące, co nie daje ci spokoju, tylko to jest takie sumienie dość przenikliwe. To nie jest taka etyka kulturowa, tylko to jest taka etyka twojej duszy. Na zasadzie nie co się ludziom będzie podobać, tylko czy to faktycznie jest moje. I z punktu psychologicznego sprawiedliwość dotyka trzech aspektów. Integralności, czyli zgodności pomiędzy tym, co robisz, mówisz i tym, co czujesz. Dojrzałości, bo tylko ktoś, kto jest gotowy na konsekwencje, jest w stanie podjąć decyzję i dokonać wyboru. I trzy, trzeźwości, bo dopiero gdy iluzje opadną, ty zaczynasz żyć naprawdę. Ale dobra, dlaczego sprawiedliwość jest liczbą 11? I uwaga, tu taki mały disclaimer. W niektórych taliach, na przykład w talii Tota, sprawiedliwość nosi numer 8, a karta siły nosi numer 11. Ale w talii White'a, na której my bazujemy tutaj, czyli tej oryginalnej pierwszej talii, sprawiedliwość jest jedenastką. I to ma znaczenie, słuchajcie, bo liczba 11 w numerologii nie jest zwykłą liczbą. Liczba 11 jest liczbą mistrzowską, czyli liczbą przebudzenia, napięciem pomiędzy światłem a cieniem. 11 tak naprawdę to jest 1 plus 1, prawda? Czyli mamy tak naprawdę spotkanie dwóch jedynek, dwóch wolności, dwóch mocy, tych mocy takich decyzyjnych mocy. Ale to nie jest takie połączenie w całość, które da nam zaraz dwa, tylko tutaj mamy właśnie napięcie pomiędzy jedną jedynką a drugą jedynką. Dwie prawdy, dwie wersje ja, dwa bieguny, które nie szukają kompromisu. One szukają czystej i surowej równowagi. Bardzo ważne, ponieważ jedenastka nie mówi nam o harmonii. Jedenastka mówi nam o równowadze, a to niestety, niestety, niestety są dwie różne rzeczy. Bo zobaczcie, równowaga to nie brak różnic, tak jak w harmonii, prawda? Tylko równowaga jest takim elementem, w którym mamy te różnice, ale te różnice nie muszą się tak naprawdę więcej ukrywać. Więc jedenastka jest niejako taką bramą świadomości. I w wielu systemach mistycznych, czy to kabale, kalaczakrze, czy astrologii, jedenastka jest właśnie tą liczbą bramy, czyli momentem, w którym kończy się nam ta intuicja jako energia dwójki, kończy się nam moc działania jako energia tej jedynki i tak jak mówiłem, to nie jest impuls, to nie jest uczucie, to jest wybór. No bo co, kochani, mój ulubiony cytat. Życie to sztuka wyboru. I tak właśnie jest. I tutaj też mamy do czynienia z takim wyborem, który no coś nas kosztuje. Jak każdy wybór, kiedy coś wybieramy, to coś tracimy. I dlatego sprawiedliwość nosi tę liczbę, bo tylko świadomy wybór może być wyborem sprawiedliwym. Ale też słuchajcie, dwie jedynki jako takie dwa ostrza, które stoją naprzeciwko siebie, które walczą naprzeciwko siebie. To jest właśnie energia między innymi tej karty. Ta karta tak działa. Ona nie narzuca nam rozwiązania, ale ta karta zmusza nas do tego, żebyśmy sami siebie zobaczyli, bez zniekształcenia, bez jakiejś bajki, bez skrótu. Nie wystarczy już czuć, nie wystarczy rozumieć, tylko tutaj w tej karcie trzeba wybrać ze świadomością ceny tego wyboru. Bo jedenastka jest pomiędzy dziesiątką i dwunastką, więc zobaczcie, gdzie my tak naprawdę jesteśmy. Dziesiątka jako koło fortuny, czyli zmienność, chaos, przeznaczenie. Jedenastka, która mówi zatrzymaj się i oceń. I dwunastka, o której będziemy mówić zaraz, czyli wisielec, taka rezygnacja, oddanie, zmiana perspektywy. A mówię wam o tym dlatego, że to nie jest przypadek, bo sprawiedliwość, jak sami zaraz zobaczycie, jest tym punktem równowagi pomiędzy losem, który nam się przytrafia, a przemianą, którą przechodzimy. Więc zanim oddasz się przemianie w następnej karcie, jakim jest wisielec, sprawiedliwość prosi cię, żebyś się zatrzymał tu, gdzie jesteś i sprawdził, gdzie i kim tak naprawdę jesteś. Więc w skrócie, co nam mówi tutaj jedenastka? Liczba decyzji, która przecina nam iluzję. To liczba równowagi w działaniu, a nie w emocjach. Takie spotkanie samemu ze sobą, bez żadnych pośredników. I tu się pojawia moment, gdzie nasza przyszłość zależy od naszego wyboru, a nie od losu, tak jak w poprzedniej karcie. Dobra, ale jak się ten archetyp pojawia w religii, w sztuce, w archetypach, no i przede wszystkim w nas samych. Oczywiście najbardziej znany symbol, czyli Temida. Była boginią boskich praw, porządku, no i sprawiedliwości. Taki dodatek tylko dodam, że oryginalna Temida nie była ślepa, pomimo że jej to zarzucano. To jest taka nadinterpretacja, taka nowożytna reinterpretacja. W istocie Temida widziała wszystko i właśnie dlatego mogła rozważać, pomimo tego, że zawsze przedstawiana jest z opaską na oczach. I w tarocie sprawiedliwość również nie ma zawiązanych tych oczu. Bo to nie jest przypadek. To jest karta, która ma świadomość. Ona widzi wszystko i dlatego może podjąć decyzję. To jest też król Salomon czy Wadżra z buddyzmu. No dobra, ale spójrzcie sobie na tą kartę. Postać na karcie siedzi między dwoma kolumnami. Trochę podobnie jak w innej karcie, którą już przerabialiśmy, pamiętacie? Postać trzyma się prosto, nie odwraca wzroku, patrzy prosto przed siebie. Jakby mówiła, nie jestem tu po to, żeby cię osądzić, mordeczko, jestem tu tylko po to, żeby pokazać ci, co tak naprawdę zrobiłeś. Jej twarz jest spokojna, ale to nie jest taka miękka, ciepła twarz. To nie jest empatia. To jest bezstronność. Tutaj nie ma ucieczki w emocje. Jak wyglądają konteksty sprawiedliwości? Zacznijmy sobie od duchowości. To jest karta takiej moralnej integralności. Tu nie chodzi o religię czy o jakieś reguły, tylko tu chodzi o zgodność pomiędzy tym, Jak żyjesz, a tym, kim jesteś. Więc kiedy w rozkładzie duchowym wychodzi tobie karta sprawiedliwości, zapytaj się siebie, czy żyję w prawdzie wobec siebie samego? Czy moje czyny są zgodne z tym, co ja głoszę? Czy umiem stanąć w świetle takim, jakim naprawdę jest to światło? To też jest karta karmy. Nie jako kary, dobrej, złej karmy, tylko właśnie jako konsekwencji. Bo to, co zasiałeś, wraca. Nie po to, żeby cię ukarać, tylko żeby cię obudzić. Jeżeli w rozkładach na miłość, relacje wychodzi wam karta sprawiedliwości, to tutaj mówimy jasno o zdrowych granicach, o fajnej, takiej jasnej komunikacji, o szczerości wobec siebie i wobec innych ludzi. Czasami też mówi, no coś tu jest nierówne, zobacz to, może dajesz od siebie za dużo, a może przymykasz oczy, żeby nie widzieć pewnych rzeczy. Ale pamiętajcie, że to jest karta, która nie szuka winnych. Ona po prostu rozróżnia, co jest twoje, a co jest cudze. W cieniu mówię o relacji, w której jesteś sędzią, a nie partnerem. Bo mówię o tym, że jest to taka relacja, w której dajesz wszystko, by być dobrym człowiekiem, ale tak naprawdę dalej zapominasz w tym wszystkim o sobie. Jeżeli wyjdzie wam na pracę, mówi tutaj o pewnej etyce pracy, o umowach wszelakiego rodzaju, o przejrzystości, o odpowiedzialności. To jest taki moment w pracy, w którym trzeba zrównoważyć siły, a nie tylko zyski. Więc czy jesteś uczciwy wobec siebie i innych? Czy to, co robisz, jest zgodne z twoimi wartościami? Ale to też może w pracy być moment rozliczenia pewnego okresu, na przykład podpisania umowy albo otrzymania konsekwencji jakichś działań, które poczyniliśmy po prostu wcześniej. W cieniu oczywiście będzie tu mowa o pracy, w której sprzedajesz samego siebie, albo taki system, w którym jesteś no czysty na papierze, ale w duszy czujesz ten zgrzyt, nie? No dobra. Dałem wam dużo pytań do refleksji już przy przykładach. Myślę, że w ogóle będę tak robił, bo to jest fajna sprawa. Jeżeli wyjdzie wam karta dnia na przykład, czy coś, możecie po prostu sobie do tego wrócić, posłuchać i pomedytować z tym, pomyśleć. Ale dajmy takie ogólnikowe pytania do refleksji. Czy macie odwagę spojrzeć prawdzie w oczy bez ucieczki? Czy moje, wasze działania są zgodne z waszymi wartościami? Czy nie oceniamy innych zbyt surowo tylko po to, żeby nie czuć swojej własnej winy? Czy potrafimy być sprawiedliwi wobec siebie? Z sercem, a nie tylko z zasadami? Czy bierzemy odpowiedzialność za swoje decyzje, czy raczej szukamy wymówek? Czy pozwalam na to, by życie pokazało mi moje odbicie? Czy odwracam wtedy wzrok? Ćwiczenie do tej karty przy następnej medytacji. Usiądźcie sobie wygodnie, rozluźnijcie się. Wyobraźcie sobie, że wchodzicie do jakiegoś jasnego pomieszczenia. Mega jasnego. I na środku tego pomieszczenia stoi lustro. Ale to nie jest zwykłe lustro. To jest lustro, które nie pokazuje ciebie takim, jakim się wydajesz być, tylko takim, jakim jesteś naprawdę. Zrobię do tego medytację. Myślę, że do tej karty chyba wleci medytacja na ten kanał pierwsza. Stań przed tym lustrem w swojej medytacji. Zobacz swoje oczy, zobacz swoje ciało, zobacz swój cień. Zadaj sobie pytanie.
Co we mnie domaga się uznania? Za co muszę dziś tak naprawdę wziąć odpowiedzialność? I czego nie chcę już ukrywać, nawet przed sobą samym? Nie próbujcie nic rozumieć, nie próbujcie się przed tym bronić. Po prostu zobaczcie, co przyjdzie wam do głowy. Bo czasem samo ujrzenie prawdy zaczyna już w nas ten proces uzdrowienia. Nauczyliśmy się już ufać, czuć, wybierać, działać i zatrzymywać. Ale przed tobą jeszcze druga część tej podróży. Będzie część głębsza, to będzie część bardziej duchowa, bo w tej części nie będzie już chodziło tylko o budowanie siebie. W tej części będzie chodziło o rozproszenie iluzji. No ale zobaczymy, co to będzie dalej. Zapraszam Was. A, no i zostawcie lajka, suba i dajcie jakiś komentarz, co? Hejo, ahoj!